Witam was, wszystkie byczki! <laughs> Dzisiaj staniemy się najlepszymi policjantami, jakiego znacie. A tak naprawdę najgorszym. No dobra, ale skoro jestem policjantem, to co ja będę czas marnował? Trzeba łapać bandytów na drogach przecież. A jak co? No to zostaw lajka, słuchaj, komentarza, subskrypcję. Standardowo wiadomo, bo jak nie, to mandacik będzie wlepiony. Za szybko pan jechał pewnie. A na razie lecimy. Boże, od razu z grubej rury jestem na drodze już? Co jest grane? Od razu już jadę? O, mogę zmieniać tor, dobra. Panie, co to pan robił? Co pan robił na drodze? Badam jego rejestrację i mówi: ma ważne ubezpieczenie, jeździ ostrożnie. No to puszczamy pania, dobrze, przykładne zachowanie. Znakomity obywatel na drodze. A ty co przede mną, ha? Coś ukrywasz? Przekroczenie prędkości, pojazd w słabym stanie? O, nieładnie, nieładnie. Zjeżdżać na bok. Co masz na swoją obronę? Przepraszam, śpieszę się do pracy. Co mnie to obchodzi? Ja też jestem w pracy i się śpieszę. Dawaj hajs! Mandat! Nieładnie tak jeździć. O nie, będę miał megafon i będę mógł kazać kierowcy zjechać na pobocze? No muszę to odblokować, nie ma w ogóle opcji, nie? Dobra, hajs otrzymany. Jedziemy dalej. 150 dolców. Ciekawe co mogę, czy mogę sobie jakieś nowe auto może kupić, może jakieś okulary nowe, wiecie jak jest, nie wiem, nie wiadomo, prawda? Ulepsz? Co ulepsz? Normalnie mogę nowe hajsy, nowe światła, nowe te, nowe opony. Nowe opony, dobra. Może takie wielkie ulepsz teraz będzie mi przed ryjem? Dobra, nie będzie, nie będzie. Całe szczęście, całe szczęście, dobra. Nieopłacony mandat za parkowanie często spóźnia się z płatnością. I mean, oh, yeah, to takie złe w sumie tam nieopłacone zaparkowanie, spóźnianie się, no każdy się może spóźnić. Dobra, zatrzymujemy cię, co ja tu myślisz sobie? Zjedź na pobocze! Zjedź na pobocze! O, zjedź na pobocze! Dobra, to był megafon, wiecie? A to płacenie grzywien nie jest opcjonalne? Łatwe pieniądze, tam było napisane. Easy money, man. Dobra, trzeba generalnie, widziałem tam wbić czwarty i szósty level, bo później będą aresztowania i pościgi jakieś. Dobra, co ty, misiu? Emerytowany policjant. O, dobry mój misiek! Witam pana policjanta! Jak tam na posterunku? Kierowca ten emerytur rok temu uchodzi za bohatera. No to puszczamy wolno, misiaczku. Świetna robota, gratulacje! Dobrej postawy. Ej, mogę tutaj daleko tak chłopa? O, mogę tak. Jestem policjantem, nic złego nie zrobiłem, nic się nie stało. Był na pogrzebie, nie przestaje płakać. Puszczamy cię, misiu. Wolno. Czemu tu jest pedał gazu do dodania? Będę szybciej jechał?
Nic nie przeszkadza policji! Jedziemy na pełnej! Dobra. Halo? O, ty tutaj pasy zmieniasz szybko, co? To tak myślisz, że jest taki sprytny jesteś? Jazda bez ubezpieczenia, niebezpieczne prowadzenie pojazdu. Dokładnie, widziałem to, jak przekroczyłeś. Zatrzymujemy cię, misiu, bo powiem ci, no nieładnie to było. Nieładnie. Zjedź na pobocze, please! Jeszcze raz! Boże, wrąbał się w tego zielonego jeszcze. Jeszcze nie chciałeś zjechać na pobocze? To ja potrzebuję prawa jazdy. Czy ja potrzebuję prawa jazdy? Żeby prowadzić samochód? No oczywiście, że tak, bym go aresztował, gdyby nie to. Czemu nie mam czwartego levela już? Nowa mapa. Nowa mapa. Ale piękne tereny. Jakże piękne. Pedał gazu, dobra, dodajemy i skręcamy. Bo ja olewam tych chłopów. No mi się nie podobają. Ty tutaj, wy zmienialiście pasy, taksówka. Co ty sobie myślisz, taksówkarzu, co? Kierowca jest osobą starszą. A mi, czy to jest jakiś powód, że to, ja nie wiem, to, że jesteś starszy, to co, możesz nie przestrzegać praw drogowych? No nie, no nie, jak nie możesz już, nie możesz jeździć, no to nie jeździsz, prosta piła. Znacznie poniżej ograniczenia prędkości. No znacznie poniżej... No jak znacznie poniżej... Dobra, zatrzymam i zobaczę, co mi powie. Zrobimy tak. Zobaczę, co mi powiesz. Wybacz, Skremenku, szybka jazda mnie przeraża. I co, puścilibyście? Nie puścilibyście? Dobra, no ja ją puszczę, dobra, dobra. Można było zarobić. No można było zarobić, można było. Ale trzeba być sprawiedliwym, prawda? Trzeba być sprawiedliwym. Koleś ma aż 3 rzeczy? Co jest z nim nie tak? Ubezpieczenie dziś wygasa, pojazd w złym stanie, jeździ nieostrożnie? No chyba se jaja robicie. Czemu ja nie mogę go staranować dosłownie? Chyba se jaja robisz ze mnie, typie. No co ty sobie wyobrażasz? Co masz na swoją obronę? No nie. No nie, czyżby już był rok 2021? A, bo ubezpieczenie mu wygasa. A, bo on daty nie ogarnia. Boże, co ty za świecie, chłopie, żyjesz w ogóle za świecie? No co jest tą? Ja rozumiem, nie rozumieć, który jest dzień albo miesiąc, ale rok? Come on, chociaż no rok trzeba znać, prawda? A ty co masz? Był na pogrzebie, nie przestaje płakać. Był na pogrzebie. Skąd ja wiem w ogóle po badaniu rejestracji, że chłop był na pogrzebie, ale dobra. Dobra, nie wnikam, to naprawdę. A ty tam? O? Kierowca domu opieki wozi mieszkańców do domu, jeździ bardzo ostrożnie. Bardzo ostrożnie, dobra. Spokojnie, puszczamy cię, misiaczku. A ty? O? Kierowca jest uczestnikiem kursu prawa jazdy. Uczestnikiem kursu prawa jazdy to brzmi, jakby jeszcze go nie miał, bo by się dopiero uczył. Ale dobra, śpieszy się na uczelnię, dobrze, jest wszystko ok z tą chyba. Roztargniony, ogląda telewizję podczas prowadzenia, używa telefonu. O, nie wolno używać telefonu, nieładnie, nieładnie, misiu. Proszę zjechać na pobocze. Halo, natychmiast! No i co teraz masz za obronę? No.
O co mu chodzi? Dostajesz mandat, byku. Dobry z ciebie policjant. Wydaje mi się generalnie, że ta gra to jest dosłownie jedyna osoba, czy osoba, no, jedyna rzecz, która powie mi w tym momencie, że jestem dobrym policjantem aktualnie. Ale co ty tak szybko biegniesz? Napad na bank? Ruszaj w pościg? No oczywiście, że ruszamy w pościg, no bez przesady. Dobra, Boże, ruszamy w pościg, co ja muszę robić? A, muszę się nie rozbić pewnie. O Boże, nie! Boże, prawie się rozbiłem. Ruszaj, gonię cię, misiu, nie uciekniesz, widzę ten hajs. Staranuję cię, bum! Boże, umarli chyba. Świetne aresztowanie. Sprawcy umarli na miejscu, ale to nic, hajs jest uratowany. O, noc zapadła. O, widzę, fajnie, noc, widzę, halo, halo. Weteran, kierowca wrócił właśnie ze służby wojskowej, pomaga młodym ludziom. Mam pomysł. Zatrzymamy go i zapytamy się, co jest 5. Halo, misiu, jak tam? Co tam masz do powiedzenia, ha? Wszystko w porządku, panie władzo? No oczywiście, że w porządku. Puszczam cię, puszczam cię, misiu. Znakomicie, nie ma problemu. Ja tylko sprawdzam, czy jesteś trzeźwy umysłowo, wiesz jak jest. Dobra. Teraz czas zabawić się za goglinę, nie? Dobra, łapiemy kogoś. Halo, ty typie. Ostatnio twój samochód... No nie, on jest akurat zły? Dobra, puszczamy teraz złych. Zobaczymy, co się stanie. Znacznie powyżej ograniczenia prędkości, lekkomyślne prowadzenie pojazdu. Dobra, możesz jechać, misiu. Serio, możesz jechać, nie obchodzi mnie to. Ja jak prowadziłem, to było jeszcze gorzej. W drodze do domu, pojazd jest w dobrym stanie, w drodze do domu. Oczywiście zatrzymujemy cię, jak jesteś w drodze do domu po ciężkiej pracy i chcesz odpocząć. O, co masz w swojej obronie? Dzień dobry, panie posterunkowy. Dzień dobry, aresztujemy cię. Oszalałeś? Tak. Będziemy mogli taranować, dobra. Teraz next time nie będziemy aresztować, tylko taranować. Zrobiłem totalny przypał. Koleś sobie tylko jedzie do domu, a ja go aresztuję i w tym momencie zniszczyłem mu cały dzień dosłownie. A gra mi mówi: bywało gorzej. <laughs> To co tutaj inni ludzie robili, jak bywało gorzej? A, pewnie to ja zaraz zrobię. Czyli co? Halo, żółty misiu? Rodzina uprawiająca kemping ma czystą historię. Wybacz! Obcknął mi się pedał gazu. Słucham, słuchaj, w tym stanie to legalne. Staranowałem ci samochód i ty mi mówisz, słuchaj, w tym stanie to legalne. Co legalne? O? Co legalne? Aresztować cię? Co ty sobie myślisz? O? Dobra, dobra, koniec tego, tej zadymy. Dobra, dobra, musimy tutaj, wiecie, troszeczkę, ja mogę coś ulepszyć? Mogę coś ulepszyć? Mogę kupić lepsze... Ale wyglądam jak gangsterzy teraz. Dobra. Profesjonalny... O, inna policja, o! Radiowóz jest obecnie na służbie. Dobra, zatrzymuję na radiowóz. Co będzie, jak zatrzymam radiowóz? Hej, jak tam na służbie? Daj mandat. Możesz wpaść w tarapaty. Dałem policjantowi mandat. <laughs> O luj! O czy panie, co i co teraz? Będę miał przerąbane? Nie mam przerąbane przez to? O nie! No nie, ruszamy w pościg! Wynocha z mojej drogi! Tak będę prowadził jak pijany! O nie! Samochodzie, won! Co ty mnie tutaj sobie myślisz, co? No samochodzie też stąd! O! Wypierdzielaj! Ej, co? Zgubiłem go? O nie, zgubiłem go, za dużo samochodów staranowałem. Ej, ty czerwony, co ty sobie myślisz, co? He? Co ty sobie myślisz, a? Jak tego staranowałem, to ciebie staranuję. Jeszcze raz! Zatrzymaj się! Staranuję cię jeszcze raz! No nie wiem co, brak pojazdu Boże, koleś tylko ma pojazd w gorszym stanie, a ja go jeszcze ledwo jeździ tym samochodem, swoim starym gratem, a ja go jeszcze... <laughs> Ja go jeszcze dogrzmociłem. Wiem jeszcze co, samochody się nie psują. O, to za sportowy samochód, co? Myślisz, że jesteś taka dobra? Dobra, może się puścić. O! Ale go rozbiłem trochę. O, czekajcie, dodamy gazu. Ej, chciałem dodać gazu, halo, nie chciałem go sprawdzać. Puszczam go. To z czego, że go taranuję, dobra. Lecimy na pełnej i patrzcie, patrzcie, co się teraz stanie. Widzicie tego głąba tutaj, o? On myśli, że jest tam pojazd przekracza prędkość, pojazd w całym stanie, dobra, to nie mnie obchodzi. I tak go rozbiłem. A tego chłopa sprawdzimy. Nie, nie chcę go. Tamtego chcę, o, tego. I chcę tego rozbić po lewej. Zrobię tak? Dobra, widzicie, że z tobą wszystko jest okej, to cię puszczę wolno, nie ma problemu, nie ma problemu, absolutnie. No, halo zasięgu. Łap ten sportowy samochód, on na pewno coś przewinął. Przekroczenie prędkości, pojazd w złym stanie. O nie, zatrzymujemy cię, misiu. Na pobocze. I co? Przepraszam, śpieszę się do pracy, mi też się śpieszy do pracy, dawaj mandat. O, mandat. Hajs. Tak jak słyszycie, policja za moim oknem. Albo karetka, albo coś takiego. No generalnie przyjechali po mnie moi koledzy, więc niestety misiaczki, ale czas się zrywać. Tutaj wiecie, ja sobie spokojnie jadę, taranuję oczywiście inne samochody, jak dodaję gazu niechcący. Więc generalnie przyjechały po mnie moje misiaczki właśnie kochane, więc idę się z nimi spotkać po pracy, bo idziemy sobie, wiecie, łapać przestępców youtuberowych, a na razie... Nara!